I przyszła mi do głowy wtedy taka myśl, że tylko samoloty latają regularnie, co tam 5-10 minut i tą samą trasą. Ptaki tak nie latają. Solaris jest przestrzenią dla żywych stworzeń, dla ptaków. I zauważcie, że zazwyczaj nie ma wypadków między ptakami w powietrzu. Wcale nie jest tak, że to jest nieładne, dlatego że nie jest takie uporządkowane. Wprost przeciwnie, natura jest piękna. Czyli my mamy w sobie całą to wyposażenie, całą tą wrażliwość, która sprawia, że możemy sobie pozwolić na mądrą spontaniczność, czyli spontaniczność, która płynie z prawdziwego ja i z głębi ducha, a nie tą dziką spontaniczność. I wydaje mi się, że cała rzecz polega na tym, żeby docierać do tego prawdziwego ja i tam odnajdywać właśnie tą twórczość.